Agnieszko, mam pytanie, bo pokazuje ród, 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 ród. Idziemy do rodu. Tam do tej przestrzeni, do pani Jadwigo, gdzie pani jest z Agnieszką, przywołuję ja w tej chwili wszystkich członków z całego pani rodu. Wszystkich, kompletnie wszystkich, ze wszystkich linii czasowych przestrzeni, tych, których pani obciążenia nosi w sobie. Niech wszyscy przyjdą tam do pani. Uzdrawia pani nie tylko siebie, ale całą linię rodową w tej chwili. Wszystkich, których obciążenia pani nosi w sobie. Niech wszyscy przyjdą. Ci, którzy zostali zapomnieni, wykluczeni, odrzuceni, niechciani.
Tak, i też tutaj jest taka informacja, żeby pani sobie też poczuła te wszystkie sytuacje, kiedy pani też tak się czuła w życiu, bo to wszystko się będzie czyścić. Bo pani zamknęła też dużo tego bólu w sobie, a to jest taki moment, kiedy niech to wyjdzie, żeby się mogło w pełni wyczyścić. To wszystko, na co pani wcześniej nie pozwoliła, żeby utrzymać na przykład rodzinę, sytuację, milion rzeczy, które się sypią, tak? Nie bez powodu czasami takie, tak, mocne jesteśmy, bo życie tak nas utkało, ale my zamykamy wtedy ból, a on ma teraz nam wypłynąć, czyli pani niech się spotka, żeby mogła się ruszyć energia, bo przodkowie panią zapraszają. Uwolnij swój ból, pokaż go nam, bo oni pomogą przepracować to wam wszystkim w polu. Tam się dużo rzeczy nakłada, nie? Ale pani też jest taką mocną kobietą i my po prostu bierzemy się w garści i robimy swoją robotę, zapominamy o naszym bólu, a to ma nam przepłynąć. 60 parę tysięcy nam się zeszło tym razem. Oni wszyscy pracują w tym polu. W polu tego bólu, który gdzieś tam jest ukryty, schowany, niewypowiedziany też do końca, bo tam też dużo jest niepowiedzianej. Niech to znajdzie ukojenie, miejsce, akceptację.
Pani Jadwigo, ja powiem tylko tyle, że do córki zeszło 80 tysięcy, do pani 66 tysięcy członków z całego rodu. Tym duszom pani w tej chwili pomaga, uzdrawia pani, ich wszystkich uwalnia, siebie, swoje dzieci i wnuki, bo to idzie w obydwie strony. Idzie potężną falą. Dobrze. I teraz prośbę mam. Ustawcie się wszyscy w szeregu gęsiego. Przed Jadwigą stoi twarzą w twarz ostatnia osoba w rodzie, której ona obciążenia nosi w sobie, a na końcu tej kolejki stoi pierwsza osoba w rodzie, która rozpoczęła te traumy.
Pani Jadwiga bierze za rękę Agnieszkę, przyspieszacie sobie czas i idziecie na koniec tej kolejki, tam, do tej pierwszej osoby w rodzie. Stoi przed panią ona, przed sobą ma pani jej plecy. Zapytam z ciekawości czystej, Agnieszko, to jest mężczyzna, kobieta?
Kobieta.
Okej. Kładzie pani ręce na jej ramiona i robi takie wgniecenie pleckami, takie niecki. To jest pani błona komórkowa, nawet niech sobie pani to wyobrazi, po prostu. I teraz chowa pani plecy do tej niecki i generuje pani światło i miłość. Proszę sobie to nawet wyobrazić. Wypełnia pani światłem i miłością całe to wgłębienie, co pani zrobiła. Światło i miłość przenika przez ścianę za plecami. Światło i miłość rozlewa się wszędzie wokół pani. Pani generuje to światło i miłość i koncentruje się na intencji uzdrowienia wszystkich obciążeń rodowych i pokoleniowych, które pani nosi w sobie w tym temacie, z którym teraz pracujemy. A Agnieszka patrzy, czy tam w błonie komórkowej są jakieś dziury. Są. Zoomuje Agunia do jednego. Pani Jadwiga się odwraca i widzi taką dziurę, wskakuje do tej dziury, zjeżdża tym czarnym tunelem na samo dno, siada tam po turecku, może nawet zaśpiewać coś, jakąkolwiek piosenkę jej przyjdzie do głowy i generuje światło i miłość. To światło i miłość rozlewa się wszędzie. Idzie pod nogi, na dół, do góry, tym korytarzem, który pani wjechała, wszędzie uzdrawia pani błonę komórkową, wypełnia światłem i miłością, a kryształki świadomości, które tam są, wychodzą na powierzchnię, Agunia je wyczyści i intencją wracają do swoich właścicieli. A pani uzdrawia całą błonę komórkową światłem, miłością teraz.
Powiem tak, zjeżdżamy razem na tratwie, czy tam coś ten, ale mam taki zrzut, jak zjeżdżamy w środku tej błony na tratwie, to znaczy, że pani mi wigoru nabiera w tej energii. Nawet wiosło pani trzyma, co prawda nie wiosłujemy nawet wcale, ale dobrze, niech to się ruszy tam w tej energii. Płyniemy, Gosiu, poczekaj już, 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 bo tutaj
Super, super.
ciekawy zrzut mam. Dobra, jestem, już jestem na dole. Mam.
Jest takie zaproszenie z tej przestrzeni jeszcze do pani, dla pani przodkowie podpowiadają, żeby, wie pani, cała pani energia życiowa idzie na przykrycie tych wydarzeń i tego, co się dzieje u was. Patrzeć na to i stawać do tego. Nawet wydarzenia sprzed 20 lat są tak skrzętnie przez was przykryte z wielu powodów. Tak, też żeby się chronić, proszę mnie dobrze zrozumieć, tak? Bo ludzie są jacy są, wiemy o tym.
Mhm.
Natomiast chodzi o to, nie chodzi o to, żeby tam nie wiadomo co robić, tylko chodzi o to, żeby samemu ze sobą pobyć z tym. To jest jak żałoba. To jest akceptacja tego, co miało miejsce w moim życiu. Bo cała energia życiowa u pani jest zepchnięta na przykrycie zdarzeń z wielu powodów, tak? My się wstydzimy, wiadomo, że czasami się podziewają w naszym życiu takie rzeczy, gdzie no nie jesteśmy tak złymi ludźmi, no po prostu znajdujemy się w takich sytuacjach, w takich okolicznościach, że koniec, tak? Natomiast właśnie chodzi o to, żeby, to jest tak jak żałoba po odejściu rzeczywiście może człowieka, nie? Niech to przejdzie etapami, ale mam to przeżyć w pełni, spojrzeć na to, pożegnać się z tym, bo mam taki zrzut, jak stoi pani nad grobem swojej przeszłości, więc to jest moment, kiedy zamykamy to, ale w rozumieniu, w akceptacji, w pracy przodków, którzy zeszli nam się tam w grubych tysiącach, tak? Oni są, oni będą pracować. Bo słyszę od pani, nie pogodziłam się z tym, nie?
No tak.
Ale to są takie rzeczy, którym po prostu trzeba dać miejsce. Tam nie ma dobrych odpowiedzi do końca. Tam nie ma wytłumaczeń. To jest takie miejsce, któremu daję akceptację w moim życiu i wtedy ono zaczyna się rozpuszczać i rzeczywiście czas leczy gdzieś tam rany. Bo chodzi o to, żebyście teraz spojrzały na to i wyczyściły do końca, bo tylko tak wyczyścicie wszystkie razem. Buzują mi te kwiatki u was, raz u jednej, raz u drugiej w oczach. Jak się tak ruszacie, to te kwiatki tak jakby energia gdzieś pracuje i tak, <laughs> słuchajcie, jak pulsowały, nie? Także tak pięknie to się zaplata i tak życie chce się przeradzać tam.
Mhm.
Dobra, Gosia mamy, dom, chcę na dom, chyba na dom byśmy zobaczyli.
Dobra, dobra, poczekaj, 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 poczekaj.
Dobra, dobrze, już?
Wychodzi z tej błony komórkowej, staje za plecami tego pierwszego członka.
Tak.
I teraz, Pani Jadwigo, od Pani, niech Pani sobie wyobrazi, że Pani wysyła taką bombę atomową, czyli takie światło potężne, które idzie jak strzała, przenika wszystkich członków z całego rodu do samego końca i dalej, uwalnia ich. Druga taka fala światła idzie poprzez wszystkie połączenia między Wami. Uwalnia ich, Panią i siebie. Z chwilą, gdy światło i miłość wnikają pod podłogę, puszcza to Pani zupełnie wolno. I teraz mam pytanie, czy jest ktoś z członków rodu, co chciałby przekazać coś Pani Jadwidze po tym, co robi dla Was?
Znowu słyszę prośbę o akceptację zdarzeń po prostu, tak? Akceptację i one wtedy, tak jak ziemia rozkłada coś, one po prostu będą kompostem dla waszych potomków.
Dobrze.
Oni już nie będą tego czuć.
Okej.
Mhm.
Już idziemy na dom, tylko pani podpowiem, że to, co pani w tej chwili uwolniła, już ani pani dzieci, ani wnuki, ani wnuki wnuków już nie będą tego powielać. Uwolniła ich pani. Nie tylko pani pomogła tym, co nie żyją, ale tym, co dopiero się narodzą.